Nie będzie jedności Europy, dopóki nie będzie ona wspólnotą ducha. Mówił Jan Paweł III, mówił Jan Paweł III. Szanowni Państwo, pamiętamy i mamy w zasadzie jasny plan działania związanego z potrzebą odbudowy narodowej, w narodowym wymiarze pamięci o ofiarach czasów stalinowskich, o ofiarach, które były ofiarami właśnie tych żołnierzy wyklętych. O ofiarach, które były ofiarami właśnie tych żołnierzy wyklętych. W nawiązaniu do tych krzyków, proszę Państwa, chciałem zapytać, czy jest lekarz wojskowy. Jeśli jest, to proponowałbym zastosować tą samą metodę znaną z czasów armii austro-węgierskiej. Lewatywę, proszę Państwa, no lewatywę to dobrze robi na głowę. Lewatywę, proszę Państwa, no lewatywę to dobrze robi na głowę. Lewa, lewa.
Lewatywę.
Z inauguracji kolejnych lat, kolejnych roków lat akademickich. Już jest przygotowywana strategia wyjścia z NATO. No, całkiem zwyczajnie jestem po rozmowie z panem premierem na ten temat właśnie. Strategia wyjścia z NATO.